Thomas Holmes i Richard Rahe w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku przeprowadzili badania na temat stresu i jego powiązania ze stanem zdrowia człowieka. Poprosili pięć tysięcy osób o wypełnienie kwestionariusza, w którym zadano pytania dotyczące czterdziestu trzech różnych scenariuszy sytuacji stresogennych, między innymi takich jak rozwód, wypadek czy śmierć bliskiej osoby. Ankietowani mieli za zadanie zaznaczyć, których zdarzeń doświadczyli w przeciągu ostatniego roku, a także przyznać im punkty wskazujące na intensywność stresu, którego doświadczyli. Okazało się, że rozwód był jednym z najbardziej stresogennych czynników w życiu człowieka i wyprzedzał nawet wypadki lub śmierć kogoś bliskiego. Dlaczego zatem ludzie decydują się na to, aby przeżyć aż tak traumatyczne wydarzenie? Według Głównego Urzędu Statystycznego najczęstszym powodem rozwodu w Polsce jest niezgodność charakterów, ponad czterdzieści sześć procent przypadków. Zaraz za nim plasują się zdrady dwadzieścia procent, a następnie nadużywanie alkoholu czternaście procent. Te trzy przyczyny łącznie odpowiadają za ponad osiemdziesiąt procent rozwodów w naszym kraju. Dopiero za nimi znajdziemy takie przyczyny jak nieobecność lub rozłąka partnerów, trudności związane z mieszkaniem czy różnice światopoglądowe. Dane te rzucają niezwykle ciekawe światło na problem rozwodów. Większość osób intuicyjnie mogła myśleć, że ich główną przyczyną będzie przemoc czy alkoholizm. Tymczasem G U S wskazuje, że naczelna przyczyna to coś zgoła innego i w dodatku to coś kryje się pod pojęciem niezgodności charakterów. Z jednej strony, co potwierdza wielu adwokatów, podanie niezgodności jako przyczyny rozwodu jest najkrótszą ścieżką do jego uzyskania. Wówczas nie trzeba orzekać o winie, czyli prowadzić skomplikowanego postępowania mającego na celu wskazanie winnego. Wiele par decyduje się również na skorzystanie z tej ścieżki, ponieważ nie chce publicznie przed sądem przyznawać się do różnych patologii, które mogły mieć miejsce w życiu rodzinnym. Znajduje to odzwierciedlenie w statystykach G U S, bowiem ponad dziewięćdziesiąt procent spraw rozwodowych rozstrzyganych pod przykrywką niezgodności charakterów kończy się bez wskazania winnego. Z drugiej strony natomiast zagraniczne dane dotyczące rozwodów potwierdzają to, że do ich najczęstszych przyczyn należy niewłaściwa komunikacja, niezgodność charakterologiczna partnerów, konflikty oraz kłótnie. Warto się zatem zatrzymać w tym miejscu i zastanowić, co może się kryć pod tym enigmatycznym stwierdzeniem, którym niewątpliwie jest niezgodność charakterów. John Gottman, amerykański profesor psychologii specjalizujący się w tematyce rozwodów, twierdzi, że ich przyczyną nie są zazwyczaj jednorazowe, trudne zdarzenia, lecz codzienne zachowania wobec naszego partnera lub partnerki, które z czasem eskalują lub stają się schematem postępowania. Co prawda zdarzenia pokroju zdrady mają wpływ na podjęcie decyzji o rozwodzie, jednak jak pokazują statystyki, to właśnie niezgodność charakterów i brak komunikacji jest najczęstszą przyczyną.
Kluczowe znaczenie ma zatem sposób, w jaki każdego dnia traktujemy ukochaną osobę, jak się do niej odnosimy, jak dużą dozą szacunku ją darzymy i czy po prostu ją wspieramy. W wyniku swoich obserwacji Gottman stworzył zestaw czterech cech i zachowań, które w dłuższej perspektywie czasu zwiastują problemy komunikacyjne między partnerami, mogące prowadzić do rozwodu czy rozstania. Określił je mianem czterech jeźdźców apokalipsy. Krytycyzm. Nadmierny krytycyzm zwykle zaczyna się w niewinny sposób. Z czasem uwagi przybierają na sile i zdarzają się coraz częściej. Nadmierna krytyka względem partnera powoduje w nim poczucie winy, obniża pewność siebie i skutkuje coraz mniejszym zaangażowaniem w relacje. Wszystkiemu zwykle towarzyszą tak zwane wielkie kwantyfikatory, czyli pojęcia pokroju ty zawsze, ty nigdy, za każdym razem i tak dalej. Jaka jest recepta na takie zjawisko? Zwróćmy uwagę, że słowa nacechowane krytycyzmem zwykle rozpoczynają się od ukierunkowania winy na partnera lub partnerkę. Dynamika ta nadaje niezdrowego tonu całej sytuacji, ponieważ partner w swojej obronie najczęściej odbije piłeczkę i zaatakuje w dokładnie ten sam sposób. Da się jednak bardzo łatwo to obejść. Zamiast ukierunkowywać komunikat na partnera lub partnerkę, zacznij mówić o sobie. Przykładowo, w niejednej kłótni pewnie zdarzył się zwrot „zawsze mnie ignorujesz, mogłabyś bardziej się zaangażować”. Odpowiedzialność została przerzucona, a atak rozpoczęty. Jednak nic dobrego z tego nie wyniknie. Zdecydowanie skuteczniej i z długoterminową korzyścią dla obu stron będzie powiedzenie „ostatnio czuję się ignorowany, czy możemy o tym porozmawiać?” Naturalną kolejnością zdarzeń w sytuacji konfliktowej powinno być zatem opisanie swojego samopoczucia, zaakcentowanie potrzeb i na koniec wypracowanie rozwiązania. Tymczasem w komunikacji przyjął się nieco odwrotny schemat, który najczęściej rozpoczyna się od wskazania winnego. Warto go unikać. Pogarda. Na pierwszy rzut oka może się ona wydawać tożsama z krytycyzmem. Krytycyzm jednak skupia się na wydarzeniach i decyzjach partnera lub partnerki. Pogarda natomiast to wyraźne stawianie siebie wyżej w kwestii moralnej, intelektualnej czy decyzyjnej. Ja wiem wszystko, a ty siedź cicho to bardzo charakterystyczny schemat budowania pogardliwej narracji. Nie jest ona łatwa do przezwyciężenia, bowiem najczęściej stoją za nią wieloletnie zaniedbania. Dlatego odwracanie jej skutków będzie długotrwałym procesem. Jak można to osiągnąć? Budując na nowo wzajemny szacunek i kulturę wzajemnego doceniania się w relacji. Pogarda bowiem zaczyna się tam, gdzie kończy się docenianie drugiej strony za to, kim jest i co dla nas robi.
Dlatego należy jak najszybciej wrócić do doceniania się nawzajem. Z czasem przerodzi się to w pozytywną atmosferę w relacji opartą na wdzięczności, przywiązaniu i wzajemnym wsparciu. Warto doprowadzić do takiej dynamiki w związku, aby na jedną negatywną interakcję przypadało nie mniej niż pięć pozytywnych. W takiej proporcji partnerzy są w stanie więcej wybaczać sobie nawzajem i oceniają swoją relację jako dobrą. Postawa obronna. Stanowi ona często pasywny atak na partnera lub partnerkę przy jednoczesnym odsuwaniu odpowiedzialności od siebie samego. Charakteryzuje się umywaniem rąk od konsekwencji wynikających z podjętych decyzji czy lekkomyślnego działania. Problem związany z tym zachowaniem nie wynika wcale z faktu, że za każdym razem trzeba wskazać winnego. To akurat jest sprawa drugorzędna. Znacznie istotniejsze wydaje się być przyjmowanie odpowiedzialności za zdarzenia i dzielenie się nią z partnerem lub partnerką. W momencie, gdy pojawiają się oskarżenia, a jedno z partnerów przybiera postawę defensywną, która rozmywa odpowiedzialność, to bardzo łatwo o eskalację konfliktu. To częsty schemat w przypadku drobnych sprzeczek, które niepostrzeżenie przeradzają się nawet w kilkudniowe kłótnie. Jeśli ten mechanizm powtarza się regularnie, to jest to prosta droga do rozpadu relacji, którą najczęściej byli partnerzy podsumowują następująco: nie dogadywaliśmy się. Jaka jest zatem recepta? Dzielenie się odpowiedzialnością i branie jej na siebie. Nawet jeśli jesteś w pełni przekonany lub przekonana, że wina nie leży po twojej stronie, to weź głęboki wdech i spróbuj przynajmniej trochę odciążyć swojego partnera, zamiast dodatkowo go obwiniać. Wystarczy prosty zwrot pokroju: ja też mogłem zachować się lepiej w tej sytuacji, albo powinnam cię wtedy wesprzeć, widząc, że sobie nie radzisz. Te proste sformułowania idealnie nadają się do łagodzenia konfliktów. Budowanie relacji bez wzajemnego wsparcia jest po prostu niemożliwe. Obojętność i dystans. Są one efektem trzech poprzednich zachowań. Jeden z partnerów może się czuć na tyle krytykowany i traktowany z pogardą, że w końcu wycofuje się emocjonalnie z relacji tylko po to, aby uniknąć kolejnego konfliktu, a raczej skutków i traum z nim związanych. Konflikty oczywiście będą się nadal przytrafiać, jednak reakcją obronną partnera stanie się właśnie obojętność i wycofanie. Stąd angielski termin na określenie tego zjawiska stonewalling, czyli budowanie muru. Jeśli obojętność i dystans emocjonalny pogłębiają się z kolejnymi miesiącami, a nawet latami, to wraz z nimi umiera cała relacja.
Czy da się temu zapobiec? Konieczne będzie wprowadzenie zmian w sposobie, w jaki partnerzy prowadzą ze sobą rozmowy i zdiagnozowanie, dlaczego przejawiają się one w kłótnie. Ktoś mógłby podnieść argument, że skoro nie da się spokojnie porozmawiać, to dokonanie jakiejkolwiek diagnozy jest niemożliwe. Jest to bardzo cenna uwaga, którą trzeba wykorzystać, szukając rozwiązania. Jeśli dochodzi do sytuacji konfliktowej i narasta napięcie, to wtedy kluczowe jest powiedzenie stop. To zabrzmi może nietypowo, ale zróbcie sobie z partnerem pół godziny przerwy od kłótni i wróćcie do niej później. Wykorzystajcie ten czas na jakąś relaksacyjną czynność, na przykład czytanie, wyjście na spacer czy prysznic. Podczas tych trzydziestu minut znacząco obniży się poziom agresji u każdego z was, opadną emocje, a w rezultacie kłótnia będzie mniej zażarta. Jest też opcja, że wcale do niej nie wrócicie, bo zwyczajnie nie będzie wam się chciało. Zamiast tego usiądziecie i spokojnie porozmawiacie o problemie. Jaka jest zatem konkluzja? Pomimo faktu, iż powody rozwodów są różne, a samo zjawisko jest bardzo złożone, to wydaje się, że da się wskazać naczelną i najczęściej występującą przyczynę. Jest nią brak umiejętności komunikacji, z którego wynikają kolejne problemy. Niewłaściwa komunikacja objawia się różnymi postawami, w odpowiedzi na które partnerzy stosują określone reakcje obronne. Wszystko najczęściej opiera się na dynamice atakujący obrońca zamiast na dynamice partnerskiej, czyli wzajemnym wsparciu i zrozumieniu. Kluczowa jest zatem zmiana dynamiki z pasywno-agresywnej na partnerską. Pomoże to uniknąć znacznej części rozwodów i rozpadów wieloletnich relacji. Oczywiście nie chodzi tu o sytuacje skrajne, w których powodem rozpadu są takie czynniki jak alkoholizm czy przemoc, wtedy rozwód może okazać się jedynym słusznym wyjściem. Jeśli jednak takie patologie nie występują, to warto próbę naprawy relacji zacząć właśnie od wypracowania zdrowych mechanizmów komunikacyjnych i wybrania się na wspólną terapię. Daj znać w komentarzu, czy udało Ci się uniknąć rozwodu dzięki działaniom prewencyjnym. Nie zapomnij również nadrobić poprzednich odcinków o relacjach, a później wpaść na nie wiem kropka p l po zestaw e-booków i audiobooków. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.